Tu mamy kolejną propozycję. Tym razem jest to kompozycja o wiele bardziej bogata, zawierająca więcej roślin, ale za to bardzo szybka do wykonania. Rośliny są ułożone w dość zwarty sposób, dzięki czemu będą y, trwałe, no po prostu wytrzymają ładnych parę tygodni na grobie. Do jej wykonania potrzebny nam jest y, zwykły, prosty jakiś pojemnik. Ten pojemnik oklejamy od spodu czymkolwiek. Może to być pasek jakiś, jakiegoś forniru albo w moim przypadku folia, którą lekko podmalowałam. Oczywiście folię przyklejamy na gorąco. Folia też kamufluje nam ten tani pojemnik. Nie, nie widać go. Oczywiście kamufluje pod warunkiem, że ją pomalujemy. Malowanie należy wykonać farbą odporną na wodę, czyli powinien to być jakiś akryl, by woda nie zmyła, nie zmyła farby i nie ubrudziła grobu. Do jej wykonania jako bazę wykorzystaliśmy przepiękną hortensję. Dwie hortensje są wystarczające na taki pojemnik. No i oczywiście chryzantema, która nadaje takiego jesiennego, ale też bardzo symbolicznego znaczenia. Uzupełnieniem w tej kompozycji są dalie i cudowny Mikołajek, oczywiście z rynku hurtowego w Broniszach. Dla rozluźnienia tego ścisłego układu będzie bardzo przydatny owoc róży na gałązce. Drobna róża nada kompozycji odrobinę lekkości. Układamy to bardzo szybciutko. Zapas wody jest istotny, powinien być. Rośliny wtedy mają co pić. Ważne jest, by gąbka była namoczona należycie, czyli całkowicie musi zatonąć w wodzie. Jest to kompozycja dość szybka do wykonania, efektowna, bogatsza. Myślę, że taka bardziej komercyjna.